Chociaż Real Madryt słynie głównie z gwiazd kupowanych za ogromne pieniądze, to Akademia Królewskich także produkuje piłkarzy gotowych do gry na najwyższym poziomie. Dzisiaj sprawdzimy więc, jak potoczyły się losy najlepszych zawodników, którzy w ciągu piętnastu ostatnich lat rozwijali się w młodzieżowych drużynach Realu. Naszą analizę rozpoczynamy od Daniego Parejo, który dołączył do Akademii Realu Madryt jako czternastolatek w dwa tysiące czwartym roku i w barwach Los Blancos spędził kolejne pięć lat. Wprawdzie od początku uchodził za bardzo solidnego piłkarza ze sporym potencjałem, lecz nie było to wystarczająco, aby otrzymał prawdziwą szansę w pierwszym zespole. W lipcu dwa tysiące ósmego odszedł na krótkie wypożyczenie do angielskiego Queen's Park Rangers, a pół roku później za kwotę rzędu trzech milionów euro zasilił Getafe. Stamtąd w dwa tysiące jedenastym trafił do Walencji, gdzie stał się klubową legendą. W dwa tysiące dziewiętnastym poprowadził drużynę do triumfu w Pucharze Króla, pokonując w finale Barcelonę i łącznie dla nietoperzy rozegrał prawie czterysta spotkań. Mimo tego w dwa tysiące dwudziestym roku przeniósł się do Villarrealu, gdzie już w swoim pierwszym sezonie wygrał Ligę Europy po emocjonującym boju z Manchesterem United. W swojej karierze rozegrał nawet cztery mecze w reprezentacji, lecz nigdy nie był uznawany za topowego pomocnika. Nie zmienia to jednak faktu, że jest prawdziwą ikoną La Liga, w której zaliczył ponad pięćset spotkań, co czyni go trzynastym piłkarzem w klasyfikacji graczy z największą liczbą występów w pierwszej dywizji hiszpańskiej. Marcos Alonso to wychowanek Realu, który w młodzieżowych zespołach klubu z Bernabeu spędził aż jedenaście lat, ale tylko raz zagrał w seniorach królewskich. Jako dwudziestolatek odszedł do Boltonu, po czym po trzech latach zasilił włoską Fiorentinę. W tym czasie zaliczył także epizod w Sunderlandzie, chcąc zasmakować Premier League, ale ogólnie grając we Włoszech pokazał, że stać go na regularne, dobre występy w jeszcze większym klubie. Z tego powodu w dwa tysiące szesnastym ściągnęła go Chelsea, z którą Hiszpan zdobył między innymi Mistrzostwo Anglii i Ligę Mistrzów. W czterech z sześciu sezonów na Stamford Bridge był podstawowym obrońcą The Blues i w ich barwach wystąpił ponad dwieście razy. W dwa tysiące dwudziestym drugim, gdy miał już trzydzieści dwa lata, odezwała się do niego Barcelona, w której miał pełnić rolę doświadczonego zmiennika. Tyle że jego forma nie była wcale wysoka, a zatem w dwa tysiące dwudziestym czwartym został bez większego żalu oddany na wypożyczenie do Celty. Dzisiaj ma trzydzieści cztery lata. Łącznie w swojej karierze zagrał dziewięć razy w reprezentacji i sięgnął po osiem różnych trofeów. Achraf Hakimi trafił do Akademii La Fabrica w wieku ośmiu lat i przeszedł przez wszystkie szczeble młodzieżowe. W sezonie dwa tysiące siedemnaście osiemnaście miał okazję zadebiutować w pierwszej drużynie, ale brak regularnych występów sprawił, że trafił na wypożyczenie do Borussii Dortmund, gdzie jego talent na dobre eksplodował. Podczas dwuletniego pobytu w Niemczech jego wartość rynkowa wzrosła jedenastokrotnie z pięciu do pięćdziesięciu pięciu milionów euro. W dwa tysiące dwudziestym za czterdzieści trzy miliony Marokańczyk dołączył do Interu Mediolan, z którym zdobył Mistrzostwo Włoch. Rok później P S G zapłaciło za niego sześćdziesiąt osiem milionów euro, a w dwa tysiące dwudziestym drugim Hakimi został bohaterem kadry Maroka, która w sensacyjnym stylu dotarła do półfinału mundialu. Ogólnie w krajowej reprezentacji zagrał już osiemdziesiąt dwa razy, mimo że ma dopiero dwadzieścia sześć lat, a niedawno został nawet jej kapitanem. Aktualnie nadal jest jednym z najlepszych bocznych obrońców świata i filarem defensywy P S G, w barwach którego zdobył już siedem trofeów, rozgrywając ponad sto pięćdziesiąt meczów. Nacho Fernandez trafił do Akademii Realu Madryt jako szesnastolatek i spędził w klubie prawie dwadzieścia lat. W tym czasie był niezawodnym rezerwowym, który w kluczowych momentach potrafił godnie zastąpić piłkarzy z pierwszych stron gazet. Łącznie rozegrał aż trzysta sześćdziesiąt cztery mecze dla Realu, zdobywając rekordowe sześć tytułów Ligi Mistrzów, a do tego dwadzieścia innych klubowych trofeów oraz dwa reprezentacyjne. Dopiero latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Nacho zdecydował się na zakończenie kariery w europejskiej piłce i przeniósł się do Al-Qadsiah w Arabii Saudyjskiej. Obecnie wciąż gra w tym klubie, którego co ciekawe został kapitanem i wraz ze swoim zespołem spisuje się całkiem nieźle. Chociaż dla kibiców Realu nigdy nie był kluczową postacią, to i tak cieszy się dużą sympatią z uwagi na to, że prawie przez całą karierę z dumą bronił barw swojej ukochanej drużyny. Lucas Vazquez nigdy nie był największą gwiazdą, ale jego wszechstronność i waleczność sprawiły, że przez lata grał ważną rolę w ekipie Los Blancos. Dołączył do niej jako szesnastolatek w dwa tysiące siódmym roku i występuje tam aż do teraz. W dwa tysiące szesnastym strzelił nawet bramkę w serii rzutów karnych w finale Ligi Mistrzów z Atletico, pomagając swojej drużynie w sięgnięciu po Puchar Champions League, których łącznie zdobył pięć. Kibicom dał się poznać głównie jako niezwykle ofensywnie usposobiony obrońca, który choć miewał pewne problemy z bronieniem, to często nadrabiał te braki golami lub asystami. Tych pierwszych w trzystu osiemdziesięciu meczach strzelił trzydzieści osiem, a drugich siedemdziesiąt jeden. Obecnie mimo trzydziestu trzech lat nadal jest częścią kadry Realu Madryt, choć coraz częściej pełni rolę zmiennika, a jego bądź co bądź przeciętna dyspozycja w obronie zaczyna budzić coraz większe obawy wśród kibiców. Saul Niguez spędził dwa lata w Akademii Realu Madryt, zanim zdecydował się na kontrowersyjny ruch, czyli przejście do młodzieżówki Atletico. Mimo epizodów La Fabrica u królewskich piłkarskie szlify zdobył głównie w barwach Atleti i to właśnie tam przeszedł pełną drogę do pierwszego zespołu, stając się kluczowym zawodnikiem. W dwa tysiące trzynastym odszedł jeszcze na trwający rok wypożyczenie, aby ograć się w ligowym średniaku Rayo Vallecano, lecz gdy wrócił do Madrytu, ostatecznie pokazał, na co go stać. W ciągu następnych siedmiu lat Saul przebył drogę od dzieciaka z potencjałem do jednego z najlepszych pomocników ligi, a następnie zaliczył spory regres i choć w swoim najlepszym okresie grał jak prawdziwy geniusz, to ten czas nie trwał zbyt długo. Nieudane wypożyczenie do Chelsea w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, które miało uratować jego karierę, sprawiło, że po powrocie do Atletico grał coraz mniej. Jego ostatnią deską ratunku miała być Sevilla, do której trafił w dwa tysiące dwudziestym czwartym, także w formie wypożyczenia, ale tam jego wartość rynkowa ciągle spada i raczej nie zanosi się na wielki powrót. W dwa tysiące dwudziestym piątym Saul kończy trzydzieści jeden lat i choć bez wątpienia miał momenty swojej chwały, to ostatecznie będzie raczej postrzegany jako zmarnowany potencjał.
Dani Carvajal to przykład idealnego wychowanka, który wrócił do Realu po rocznym pobycie w Bayerze Leverkusen i stał się filarem drużyny. Przez lata odgrywał ważną rolę jako podstawowy prawy obrońca i na swoim koncie ma aż sześć wygranych finałów Ligi Mistrzów, w których wyszedł w pierwszym składzie. Do tego dochodzi też dwadzieścia jeden innych trofeów w barwach królewskich, co czyni go jednym z najbardziej utytułowanych graczy w historii. W dwa tysiące dwudziestym czwartym Carvajal stał się też kluczową postacią reprezentacji Hiszpanii i w jej barwach sięgnął po Mistrzostwo Europy, będąc jednym z najlepszych obrońców na całym turnieju. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wciąż broni barw Realu Madryt i mimo częstych kontuzji jego rola w zespole przez długi czas pozostawała niezaprzeczalna. Niestety w kampanii dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć Hiszpan zerwał więzadła i trudno powiedzieć, czy ten niezwykle poważny uraz nie zakończy jednak jego kariery. Niemniej nawet jeśli tak się stanie, Carvajal może czuć się wręcz piłkarzem spełnionym. W barwach swojego pierwszego i jedynego klubu wystąpił czterysta dwadzieścia siedem razy, zaliczając sześćdziesiąt pięć asyst i strzelając czternaście goli, z czego jeden padł w minionym finale Ligi Mistrzów. Alvaro Morata dołączył do Realu jako szesnastolatek, ale wcześniej szkolił się w akademiach Atletico oraz Getafe. W barwach królewskich szybko dał się poznać jako świetny napastnik i w swoim pierwszym sezonie potrzebował tylko pięćset minut, aby strzelić osiem goli. Tyle że po kampanii trzynaście czternaście, w której Real zdobył Ligę Mistrzów, Hiszpan postanowił odejść do Juventusu i od tamtej pory rozpoczęła się jego niesamowita wędrówka. Po dwóch dobrych latach w Turynie wrócił do Realu i rozegrał świetny sezon, strzelając dwadzieścia goli i notując sześć asyst podczas niecałych tysiąc dziewięćset minut spędzonych na boisku. Real znów wygrał Ligę Mistrzów i to z jego pomocą, bo Alvaro strzelił nawet gola w finale, lecz mimo tego postanowił odejść, tym razem do angielskiej Chelsea. Tam spędził półtorej roku, sięgając po dwa trofea i prezentując co najwyżej średnią formę. Wtedy zszokował cały świat transferem do Atletico, czyli derbowego rywala Realu, gdzie grał kolejne osiemnaście miesięcy, po czym odszedł do Juventusu, zaliczając we Włoszech dwa całkiem udane sezony. Jakby tych transferów było mało, w dwa tysiące dwudziestym drugim wrócił do Atletico, pograł tam dwa lata, odszedł na pół roku do Milanu, po czym stamtąd został wypożyczony do tureckiego Galatasaray. W dwa tysiące dwudziestym czwartym Morata rozegrał dobre Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery i sięgnął na nim po złoto jako kapitan reprezentacji Hiszpanii, lecz z uwagi na częste zmiany klubów jego postać, szczególnie w ojczyźnie, budzi spore kontrowersje. Marcos Llorente trafił do Akademii Realu w dwa tysiące ósmym roku. Piłkarzem królewskich był przez jedenaście lat, zaliczając w tym czasie epizodyczne wypożyczenie do Deportivo Alaves. W tym czasie rozegrał trzydzieści dziewięć spotkań, głównie jako rezerwowy i nie zdołał przebić się do pierwszego składu. Z tego powodu opuścił Real w dwa tysiące dziewiętnastym, by stać się kluczowym graczem Atletico Madryt. Tam w swoim drugim sezonie sięgnął po mistrzostwo kraju i łącznie wystąpił w prawie dwustu pięćdziesięciu spotkaniach.
Llorente jest świetnym piłkarzem środka pola, który potrafi grać na wielu pozycjach w pomocy, a nawet na prawej obronie czy prawym skrzydle, lecz nie należy do najbardziej rzucających się w oczy zawodników. Obecnie wciąż występuje w ekipie Diego Simeone, gdzie jego wszechstronność pozwala mu grać regularnie i znacząco pomagać drużynie. Chociaż Martin Ødegaard nie zaczynał swojej juniorskiej kariery w Madrycie i zwykle nie jest uznawany za wychowanka, to mając siedemnaście lat dołączył do młodzieżówki Realu, gdzie szkolił się przez dwa lata. W barwach królewskich zagrał jedenaście razy i w ciągu pięciu sezonów odbył cztery wypożyczenia. Dwa razy trafiał do Ligi Holenderskiej oraz pół roku spędził w Realu Sociedad i pół roku w Arsenalu. To właśnie ten ostatni klub postanowił ściągnąć go do siebie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku za trzydzieści pięć milionów euro. Z perspektywy czasu ta cena była iście promocyjna, jako że niecałe cztery lata później Norweg wyceniany jest na sto dziesięć milionów i stał się nie tylko kluczowym piłkarzem Arsenalu, ale wręcz jednym z najlepszych pomocników Ligi Angielskiej. Co ciekawe, od początku mówiono, że Ødegaard to wielki talent, więc fakt, że Real nigdy nie zechciał na niego postawić, może być nieco zastanawiający. Pablo Barrios do Realu dołączył w dwa tysiące siedemnastym roku, mając czternaście lat, lecz jego przygoda w Madrycie nie potrwała długo. Hiszpan bardzo szybko pożegnał się z Los Blancos i zamiast tego wybrał Atletico i to właśnie tam rozwinął się jako jeden z największych talentów hiszpańskiej piłki. W dorosłej drużynie zadebiutował w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim. Rok później był już ważnym zawodnikiem i dziś gra w podstawowym składzie i regularnie pokazuje przebłyski naprawdę ogromnych umiejętności. Jego styl może nieco przypominać młodego Saula Nigueza, a świetna technika, boiskowa inteligencja i celne podania sprawiają, że kibice Atleti widzą w nim kogoś, kto za jakiś czas poprowadzi klub do wielkich sukcesów. W dwa tysiące dwudziestym czwartym Barrios nie pojechał na Euro z kadrą Hiszpanii, ale zdobył złoty medal na Igrzyskach Olimpijskich i był tam jednym z najważniejszych zawodników zespołu mistrzów. Raul Asencio to być może najciekawsze nazwisko młodego pokolenia w Realu. Przez lata rozwijał się w klubowej akademii, by w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zadebiutować w pierwszej drużynie. Wówczas wchodził do zespołu, który desperacko potrzebował następcy na środek obrony w obliczu plagi kontuzji na tej pozycji. Presja była ogromna, lecz Asensio doskonale sobie z nią poradził i nawet w najważniejszych meczach pokazywał swoje umiejętności. Mimo że dopiero zaczyna swoją przygodę z seniorskim futbolem, już teraz widać, że posiada ogromny charakter i osobowość prawdziwego lidera. Przykładowo nie boi się dawać wskazówek starszym kolegom, a także wykonuje wiele odważnych zagrań. Obecnie walczy wręcz o miejsce w pierwszym składzie i regularnie dostaje minuty w bardzo ważnych meczach. Jeżeli utrzyma taką formę jak dziś, to trener Realu będzie miał naprawdę spory dylemat, czy nie oprzeć na nim linii defensywnej królewskich, bowiem patrząc na całą postać Asensio, ma on wszelkie papiery, by być stoperem idealnym pokroju Sergio Ramosa.
Mario Gila dołączył do Realu jako osiemnastolatek i początkowo występował w Castilli. Choć zadebiutował w pierwszym zespole, rozgrywając dwa mecze w La Liga, nigdy nie dostał prawdziwej szansy. Latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku został sprzedany do Lazio, gdzie rozwijał się jako solidny środkowy obrońca. Z każdym kolejnym miesiącem rosły jego notowania w oczach kibiców oraz jego wartość rynkowa. Dzisiaj dwudziestoczteroletni stoper wyceniany jest na dwadzieścia sześć milionów euro i stanowi centralny punkt defensywy Lazio. Jego rozwój przebiega dość dynamicznie od momentu opuszczenia Madrytu, a zatem możliwe, że w niedalekiej przyszłości Hiszpan trafi do mocniejszej drużyny i niektórzy zastanawiają się nawet nad jego powrotem na Bernabeu. Dajcie znać, co uważacie o Akademii Realu i piłkarzach, jakich produkuje, a także napiszcie, czy podobał wam się ten film. Zachęcam również do wspierania Piłki na Okrągło, bo pieniądze zarobione w ten sposób przeznaczam na rozwój tego kanału, a jeśli chcecie zobaczyć identyczny filmik o wychowankach Barcelony, to właśnie wyświetla się on na waszym ekranie. Do zobaczenia już niebawem w Piłce na Okrągło.